Siemano wszystkim, tutaj ma S C M P, nie, sorka, Mateusz jeden dwa trzy. E, jestem na serwer parkour, tam będziecie mieli. Mam V I P-a, jak widzicie. To i przejdziemy sobie parę mapek. Okej, mam, mam drugi level, dobra, parkour. H, spaw. Oho, petardy, juhu, juhu. Byłem na pierwszej mapce, czyli o ta easy. Teraz druga. Ta trudniejsza. Pa, hopa. I P będzie w opisie. Mam trzeci level, dobra. Teraz spawn. E, tam. <laughs> Dobra, e, trzeci. Powinno być łatwe, ale nie wiem. Oku file. O matko. Nawet te parkury są trudne, ale akurat ja na takim łatwym się skułem. No kurde. No. W końcu. Mam, no. A sobie jeszcze łop. Dobra, spawn. Ile nagrywam? A, okej. Tak, frapsem nagrywam. Tam były creepery? Nie, nie było. To co to dawało? Tego itemku tylko w parkurach. A, okej. Tam byliśmy teraz na czwartym? O matko. Może przejdę. Fuck! Stresuję. O fuck. Widzieliście sami, że sprint mi się wyłączył. Specjalnie tego nie robiłem, bo chcę już to, tego parkura. No, pff. Jak zawsze sprint mi się wyłączył. Jak teraz spadnę, to nie wiem, co zrobię. To będę pajacem. Mm, nie jestem. Eee, czwarty level! <laughs> Spawn. Chyba wszystkie mapki dzisiaj sobie easy przyjdziemy.
To było cztery, pięć. Hmm, steer tu. O fuck. Fail, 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 fail. No i jak zawsze ja tak y, mi, no. Kiedyś jak admin tu nagrywał filmik, to każdy mówi, że ja to specjalnie robiłem. E? Jej, czwarty! Dobra, spam. To był szósty teraz. Trzy, cztery, pięć, sześć. Ha! Z dirtu zawsze y, parkury są trudne. Ha, na zapisaną pozycję to co to robi? Zapisuję pozycję, a to... Aha. Jej, mam piąty level. Aha, co to? Co trzy sekundy, okej. Okay. Włączymy sobie. O ma! Ale lag. <laughs> To był szósty? Aha. Piąty, szósty? Był. To siódmy może? Hmm. Tylko nie na potkach. Jej. Tak, piąty level. Yy, spam. To ma Skype'a, doda mnie Jakub i nie Jakub, nazwisko Górecki. Lol. Wszyscy się upominają teraz o tego Skype'a, a na T S-ie to nie warto. Dobra, jeszcze raz sobie to przejdziemy. No. No i piąty level. Jej! Jupi! Tak, tak, nie spam. No, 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 wiem, wiem. Teraz dziewiąty. O!
Jeszcze na płotkach nie spadłem, ludzie. No akurat! <laughs> Zawsze jak powiem, że na przykład ten, to ju-, no fuck! Kurde, bym sobie jakby się dało M C, to ja bym to sobie przeleciał. Admin naprawdę na tym serwerze, to jest lepszy serwer od S K K F-a i No Life'a. O wiele, bo przynajmniej to nie jest na premium, to jest pie-, pierwszy taki serwer, tak, mam szósty level. No spawn do cholery! Dziękuję. Mm, to był dziewiąty, teraz dziesiąty. O matko, jak trzy parkury przechodzimy. Dziewiąty. Nie, to był. Mm. On to dziesiąty. No matko. No matko, jeszcze tyle mapek. Ha, nie ma mapy. Powodzenie, że ja na płotkach lubię skakać. Może niektórzy ludzie lubią. O. Spawni. Już szósty level. Ha, aha, no to. Szósty level, szósty level i zajebiście. Haha, lol. Jestem V I P-em. Będę taki zes. Dziesiąty, jedenasty. O, pff. E, ludzie, mogę <laughs> tego nie przechodzić? Proszę. O matko. O. To easy. Ja chcę w dupie w to easy. Niech sami to kurde przechodzą. Easy. Co? Nie no, ja chyba z tej mapy wyjdę. Fa. No dobra, wychodzę z tej mapki. No kurde! No. jedenasty, dwunasty. Kurde, trudne, mówię wam, to było. Normalnie. Dobra, włączymy sobie. Le. Uuu. Tak to bym wam pokazał, że mam zbroję J P. jedenasty, dwunasty. No, może być łatwo. Ja z drabinkami lubię przechodzić. Mhm. No i tu chyba się skuje. No, <laughs> wiadomo. Lag. O fuck. No.
C, C. Na, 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 na. Jest. C. No lol. Sami widzieliście, że mnie zbugowało. Kurde, będę musiał to, kurde, pięćdziesiąt razy to przechodzić dla was. Ty, ja mam opa? Czy ja mam lagi? Lol. Lagą sobie... No nie, dobra, nie przechodzę tej mapy. Sorry, że taki fail cały czas strzelam, no ale nie przejdę. Piterka nawet nie wie, że jestem opem. Ha. Dwunastka. O! No jeszcze z, z płotkami. Kurde. Jozin, zbazin. Ty, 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 ty. Yeah! Szósty level. I am from Poland. A gdzie ja idę? Co ja ślepy? <laughs> Pewnie teraz sobie pomyślicie tak. Informacje ogólne. Ja się tam boję schodzić. O, event do level <laughs> zero. Teraz mamy tą stronę, ale te tabliczki no nie działają. Na przykład sobie wezmę to. Nie działa, no. Czternastka. Co? I am from Poland. Już jej! Siódmy level! Jo! O, jak fajnie. Strzelaj sobie z palca. Spawn. Nie ma komendy J. No jak to zakończę, to będzie koniec, bo ja mam zeza. No a ta mapa no już pewnie koniec. Tylko nie ta mapa. Jej! No i ja chciałem z wami się tylko tyle pożegnać. A co jeszcze? Jakoś przejdziemy. Sprint, parkour. Co można to przejść na luzie, tylko jak się spadnie do wody, to wtedy wiecie.
Co teraz? Lol, ale parkour fajny. Mop, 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 mopa, śmieszny kraj. O f... f, f, f. Dobra, no i w następnym odcinku widzimy się jeszcze raz. Narka. Pa!